Siemanko wam wszystkim, z tej strony Jack. No a to jest dalsza część kariery w Legii Edwarda. No to przejdźmy w takim razie do terminarza. Już nowy sezon zaczęliśmy. No więc najpierw zaczęliśmy od meczu z Dolcanem Ząbki, wygrałem trzy do jednego po golach Ignacego Astiza, Bereszyńskiego i Michała Żyry. Dalej eliminacja Pucharu Mistrzów cztery zero pierwszy mecz z Kontoryga w drugiej rundzie kwalifikacyjnej. Astiz dwa razy Dwaliszwili, jeden raz Kosecki. Wysoka wygrana. Dalej Super Puchar i finał i wygrana jeden zero w golu Mirosława Radovicia. Czerwona kartka bodajże w osiemdziesiątej minucie. Udało się utrzymać to prowadzenie. Dalej jeszcze drugi mecz rewanżowy ze Skonto, już egzekucja dwa do zera, wygrana Radowicz, Rzeźniczak. I mamy w trzeciej rundzie, w której zagramy z Elfsborgiem. No i prawdopodobnie w tym odcinku będzie jeszcze mecz z Cracovią, mamy dzisiaj dwa mecze yy, będziemy mieli. I dalej transfery w takim razie, co nam tutaj właśnie chcę jeszcze kupić tego młodego. To jest, to jest Newgen. Sami ocencie, ocencie sobie go. Myślę, że jak na Legię to jest zajebisty zawodnik. Prawy pomocnik. Zobaczmy może sobie jego, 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 jego. Mm, to było chyba w raporcie skauta, jeśli dobrze pamiętam. I zobaczmy jego tutaj, widzimy. Może gdzieś na prawym skrzydle, na środku, na środku pomocy ten bardzo ułatwi sprawę. Yy, no to byłbym naszym najlepszym prawym pomocnikiem, ale myślę, że i tak Rado by grał. Osiemnastolatek, myślę, kurde, jak na, jak na takiego młodego zawodnika. Zobaczmy, jakie atrybuty, to jest pierwszy biegu tutaj, bardzo wysokie atrybuty. Tutaj przyspieszenie też w miarę, no tu trochę średnio. Ale to się da poprawić oczywiście. Młody zawodnik. No i przede wszystkim zobaczmy mm, historię. Zobaczmy. Kupiliśmy, e, kupiliśmy z wolnego transferu do, przyszedł do nas Tyle Roland. Myślę, że jednak on będzie takim uzupełnieniem naszej środkowej obrony. Ogólnie tu statystyki obrony ma niezłe, ale raport trzy, no już może swoje lata robi, no ale porządny obrońca. Dalej yy, z wolnego transferu z Lokomotivu Płowdiw, yy, Kirill Kotew i to jest nasz podstawowy środkowy obrońca będzie stworzył parę albo z Asidem, albo z Jodłowcem. Ewentualnie Jodłowiec z Asidem. No bardzo myślę, że zobaczmy, czy jeszcze zobaczmy, jak on tu wygląda. Yy, no tak, tutaj jeszcze Jędrzejczyk, Jodłowiec, niestety się naszym najlepszym obrońcą, ale no, tu jeszcze zobaczmy, cofnijmy. On jest tutaj jeszcze Zaświtnym Wdoliakiem, Zbozień. Co kurwa? Zbozień, co ty pierdolisz? Ty kurwa. Po co ja tego chuja kupowałem, jak mam kurwa wychowanka, kurwa. No i kurwa lipa. Kurwa, mam takiego wychowanka, ja tu kurwa kupuję jakiś staruchu po trzydzieści dwa lata. Kurwa, nie zauważyłem, no nic. Odszedł on nas Michał Żewłakow z wolnego transferu, tak jak zapowiadałem, przyszedł, yy, odszedł po prostu, no bo już starość, nie radość, trzydzieści siedem lat. Odszedł yy, Liuboja także dolnego do A S N C.
Mm. No może i faktycznie ma niezłe staty, ale mi kurwa się to nie podoba. Przyspieszenie mi się nie podoba zupełnie. To kurwa chyba, to chyba zadecydowało. No i sprzedaliśmy Marco Schulera za dwieście tysięcy do A D O Den Haag. To z tego powodu, że kurwa Schuler faktycznie czasami dobry mecz rozgrywa, ale czasami kurwa takie błędy. pięć dziewięćdziesiąt widzimy. Ocena. W jednym mecz Fado. Odszedł jeszcze, odszedł, nie, na wypożyczenie poszedł Bartosz Żurek do Korony Kielce. Myślę, że w następnym sezonie będzie naszym, będzie w pierwszą drużyną trenował i ogólnie będzie w pierwszej drużynie. Patryk Mikita, wypożyczony do Bogdanki Łęczna. Też żeby się rozwijał, żeby nie, żeby nie był w rezerwach. Jeszcze Cezary Michal, Michalak na wypożyczenie do Kocińskiego Brzesko. No i Michał Filip do Niecieczy, bo raczej nie ma tutaj szans w rywalizacji z naszymi napastnikami. No tak, w pierwszej lidze może poradzi sobie, ale w Ekstraklasie trudno tutaj mówić o jakimkolwiek tutaj szansy na grę. Mm. No i przesunęliśmy się tutaj w zimie. Premier szkocką ligę wyprzedziliśmy. Teamowo Ekstraklasa, pniemy się w górę. No i super puchar już mamy zwycięski. A i teraz bez zbędnego pierdolenia zabieramy się do meczu z Elfsborgiem. W trzeciej rundzie pucharu. <clears throat> No dobra, to zagramy sobie w składzie. Kuciak w bramce, Wawrzyniak, Lewa, Jodłowiec, Assis, Rzeźniczak, no ale ja bym tutaj dał Artura Jędrzejczyka zamiast Rzeźniczaka. Mm, I chyba takim składem możemy sobie wyjść. Czy damy szansę Kotowowi? Nie, Kotew pójdzie na rezerwę. Yy, w ataku Sagan będzie. Dwaliszwili nie na skrzydła, bo Dwaliszwili nie jest za szybki. Yy, I może chyba takim składem możemy wyjść. Nie Brzyski, damy szansę Brzyskiemu, bo zwykle to Kosecki jest moim faworytem zdecydowanym, jeśli chodzi tutaj o... No i może zamiast Łukasika Kucharczyk. Standardową taktykę oczywiście. Tak, możemy taki skład rozpocząć. No więc jedziemy z koksem. Hmm, Jędrzejczyk bardzo ładnie się rozwinął. Miałem już oferty za Artura Jędrzejczyka w wysokości tam bodajże jeden przecinek siedem miliona, chcę za niego dwa miliony. Wtedy możemy go puścić. No i także, mia-, także zainteresowany jest duży Duszanem Kuciakiem, co oczywiście jest po tak dobrym sezonie, jaki rozegrał Kuciak. Yy, oczywiste. No i kurwa, nie chcę przede wszystkim podpisać nowego kontraktu, pokłócił się ze mną Kuciak, że on chce odejść, że on tutaj nie spełnia swoich yy, Swoich marzeń. No, powiedziałem mu, że awansujemy do Ligi Mistrzów. On mnie oczywiście wyśmiał. No bo przecież polski klub nie ma szans yy, dostać się nawet do Ligi Mistrzów, więc co tu w ogóle gadać. No zobaczymy, zobaczymy, jak może jak awansujemy do tej Ligi Mistrzów, to... Bo taki jest oczywiście cel na ten sezon. No ale zaczynamy mecz bez pitolenia. Dwaliszwili, Jodłowiec, od razu do Brzyskiego piłka. Brzyski, Brzyski ciągnie tą lewą stroną, Brzyski, pierwsza akcja! Dobre dośrodkowanie, Furman, Hauger w kontakcie. Jędrzejczyk, Radowicz, ładnie zgranie do Jędrzejczyka. Vrdoljak, Furman, Dwaliszwili, ojej, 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 oj. <clears throat> Beznadziejny strzał w Lado. No, Brzyski, rzut wolny! Aj, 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 bliski, bliski. Tomek Brzyski, <laughs> rozrymowałem się. Strzeliłem bramki, żółta kartka Jadły, no i to jest zła wiadomość dla nas. Pierwszy mecz u siebie, przydałby się jakoś tutaj Brzyski, bardzo dobry. Tomek, Furman, Vrdoljak, Brzyski, Brzyski. W grze kombinacyjnej może i Brzyski jest nawet lepszy od Koseckiego, ale no Brzyski ładnie! No właśnie, ale nie ma, nie ma zupełnie prawej nogi Tomek Kosecki, o ile często schodzi na tą prawą i uderza. Dwaliszwili odzyskuje piłkę. Czy to będzie bramkowa akcja? Dwaliszwili! Wszystko sam chciał zagrać. Bangura, oj teraz może być groźnie, to jest chyba najlepszy zawodnik ich. Właśnie Mohamedu Bangura, czy jakoś tak, jakoś tak chyba było. I on właśnie otrzymuje żółtą kartkę. Ale Mohamed Bangura, o blisko, blisko było. Ja, Brzyski, żółta kartka, żółtą kartką ukarany od bramki. Wawrzyniak. I Dwaliszwili bardzo ładnie przejmuje. Vrdoljak. Jędrzejczyk szeroko, spokojnie. Oj, trochę źle do Żardowicza, Radowicz, Vrdoljak faulowany. I Fachlem to... No, czyżby czerwona? No nie, chyba nie powinno być czerwony. O, tak się zrobi. I... Nie, jednak nie ma kartki. Brzyski. Druga szansa dla Brzyskiego. Co, czy jak tym razem uderzy Brzyski? To nawet w mur uderzy. Sagan! Ładnie jest Jodłowiec, ale ten strzał nie ma szans zaskoczyć Lengarda. Wawrzyniak. Brzyski. Vrdoljak. Wawrzyniak. Furman. Wawrzyniak, Wawrzyniak, Matko, Radowicz szuka miejsca, Vrdoljak! Elengard, ależ interwencja. No, rzut rożny. A Elengard, Radowicz już tam był. Tylko czekał na piłkę. Wawrzyniak. Brzyski bardzo ładnie. Dwaliszwili. Radowicz. Saganowski. Brzyski. Brzyski. Brzyski jeden na jeden. Dwaliszwili jeden zero! Fantastycznie Vlado.
jeden zero. Jest także dwa, e, zapomniałem też oczywiście powiedzieć, że po obecnej stronie Dwaliszwilego także jest zainteresowanie właśnie nim. Ze strony także Lens, ale cena zaparowa oczywiście dałem tutaj dwa i pół miliona, tak samo Kuciak, yy, tak samo Kuciak. A więc spokojnie możemy być. Rado, szansa! Dwali, Dwaliszwili wystawia Furman! Poprzeczka i Saga! No chyba nieznana będzie. A jednak bramka, ale tu uderzenie Furmana genialne, dwa zero. No i kurwa, tak mam grać. Tak się gra w piłkę. Brzyski, szansa, Jodłowiec! Aj, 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 aj. No, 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 no. Koniec też połowy. dwa do zera, spokojnie. Szczerze mówiąc, martwiłem się trochę po tych sparingach, bo nie graliśmy za dobrze. Faktem to taki półrezerwowy skład graliśmy w sparingach, no ale kurde, no. Nie szło nam to dobrze. Z Donkalem mogliśmy spokojnie, spokojnie, dużo wyżej wygrać. Van Dorp, Carlson, Assis, Marcin Brzyski, żółta kartka dla Jodło, Jodłowca i Dwaliszwilego, bo ja, ja agresywnie odbyt preferuję Jędza, ma za duże miejsce, zdecydowanie. Furman! Furman, yy, przyzwyczaiłem się do Furmana, że on uderzał tak piłkę, ale to był Wydojak tym razem. Jędrzejczyk, skąd on się tu wziął? Sagan! Ale Sagan, no pustą bramkę miał Saganow. Tylko zblokować bramki. No i było, mielibyśmy bramkę. No, czas mija. No i zobaczymy może zmiany. Patrzmy, może coś. Znowu coś jakaś tam niezła akcja chyba idzie. To wejdzie Kosecki, zobaczymy jak się spisze. Ładnie, nawet dobry mecz wszystkiego. No i wejdzie ten kill kotem, bo się martwię, że tutaj coś zbroi nam. Jodłowiec, Akis, no trochę się zabawił Jaki. Radowicz. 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 Radowicz Brzyski! trzy zero! Ależ super. No i Brzyski się żegna z boiskiem. Strzelają bramkę. Co tu Radowicz? Zobaczmy. Co zrobił Radowicz? Skręcił jak chciał, zdecydowanie za obrońcę Brzyski. Genialnie tam wszedł na długi słupek. No i uderzył nie do obrony. No i schodzi z bramką. Ładnie Brzyski. Dobry mecz Brzyskiego. Może więcej szans powinien mu też w sezonie dawać, no ale Mariany odwalał, nie najlepiej grał. A więc postawiłem na Koseckiego, bo zdecydowanie Kosecki bardzo ładnie się sprezentował. Więc co tu wymagać? No dobrych dwóch lewych skrzydłowych mamy. Więc spokojnie, spokojnie. Kotew. Wawrzyniak. Kosecki. No i zobaczymy jak się Kosecki spisze. Furman. Kotew. Mamy jeszcze jedną zmianę. Jędrzejczyk. Jędrzejczyk. No właśnie, to, to właśnie co charakteryzuje Jędrzejczyka. Podłączanie do akcji. Jędrzejczyk. Radowicz. Jędrzejczyk. Ta umiejętność jest Sagan! Dwaliszwili. Była szansa na, na, na gola dla Saganowskiego na cztery zero.
Tylko w czwartej rundzie może nas coś zatrzymać, no bo tutaj nie wierzę, że Elfsborg jest jakieś, jakaśkolwiek szansą ma tutaj. osiemdziesiąta piąta minuta, zaraz dziewięćdziesiąta minuta będzie. Minuta doliczona do pierwszej połowy. Jeszcze szansa na bramkę. Kosecki. Rado! Ależ uderzył z powietrza. Jasis to spierdzielił. Koniec, koniec naszym. Ładna wygrana trzy zero i prawie jesteśmy w czwartej rundzie. No kurwa. Spierdolił to asystent, trzeba ich tutaj yy, podbudować. O kurde. Sorka, sorka, sorka. Mm, tylko spierdoliłem tutaj cenę. Kurwa, Anicja, kurwa, C K, siedem bramek. Niko Helenius. E, mamy tu jeszcze inne polskie kluby? Aha, to jest Liga, Liga Mistrzów. Zapomniałem, że w Polsce jest tylko jedno miejsce przecież. Mm, Skorupski przeszedł do Bazylei, jak tu widać. W dupie cię mam kucja, kurwa. No, a przewijam do meczu z Cracovią, to będzie pierwszy mecz w Ekstraklasie. Mm. Zobaczmy może sobie Łukasika. Jestem ciekawy, kurde, no. No. No i myślę, że teraz mamy... Już się Łukasik ładnie rozwija przede wszystkim, bo w pierwszym sezonie to on był bardzo, bardzo rzadko. Zobaczmy. O kurwa. Tak musi się kurwa rozwijać, a nie? Mi tu kurwa, to co w pierwszym sezonie odpierdalałeś, to masakra było. Jedziesz, jedziesz, jedziemy, jedziemy z koksem. Mm, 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 mm. Zobaczymy, Cracovia awansowała oczywiście z niższej ligi. Hmm, no kurde, tutaj. Ma to się zmienić najgorszy, na gorszy. No, dupa Romana. Hmm. A jeszcze dają nam kasę za Wolskiego. To chyba w ratach było kupione. Kurwa, nie wiem dlaczego tego transferu nie mogę zrobić. Kurwa, nikt mi nie, kurwa, nie, pewnie nie powie, kurwa, o co chodzi w tym. Mam, kurwa, kasę y, na pensję, mam, kurwa, kasę, żeby zapłacić im teraz, ale jak biorę na ten, na pożyczkę, no to oni mi się, kurwa, nie wiem, no. Jakbym nie miał po prostu, nie wiem, czy to może związane z tym, że prognozowany budżet jest na minusie, no nie wiem, podpowiedzcie mi, jeśli ktoś ma pomysł, proszę pisać w komentarzach. <clears throat> No dzisiaj już będzie ten mecz. No. Bełchatów wygrał trzy zero z Widzewem.
Hmm. Pierdol się, to znaczy mój podstawowy obrońca, pomocnik. Potrzebujemy dużo, bo jeszcze Liga Mistrzów, będą to trzy dni mecze. Potrzebujemy zawodników. Dużo, bo musimy mieć szeroką kadrę. No dobra, i dzisiaj mecz z Krakowem w Ekstraklasie Polskiej. Dobra, trochę tu zmienimy w takim razie. Kosecki wejdzie. Kurwa, wchodź tu, pizdo. Dobra, na ataku zagra Iwan Bolodo. Bolado, kurwa, coraz przekręcę to nazwisko, kurwa, Kotew jest niezarejestrowany? Co to pierdalasz? Aha, dobra. Aha, bo chyba nie może być więcej niż dwadzieścia pięć zawodników. Dlaczego on kurwa nie jest? No nie wiem, dlaczego nie jest zarejestrowany. Przecież ja go kurwa chyba rejestrowałem. No kurwa, jak nie jest takie? Nie no kurwa, ja nie mogę. Nie wiem kurwa, co oni odpierdalają z tym gównem. Kurwa, nie skład, tylko taktyka, chuj. Chuju, nie mam brata. Dobra. Kotew, czyli Kotew nie może zagrać. No. No jak kurwa, już jest zgłoszony. Co kurwa? Aha, dobra. Yy, to Łukasik razem z, z Furmanem niech będzie zagrają. Yy, yy, no coś takiego. Wrdoliakowi damy odpocząć. Jagiełło może wejdzie za Sagana. Dobra, chuj. Skaby nie, nie zgłosiłem Skaby? No dobra, a nie wiem co ja robiłem. No i mecz z Krakowem. A więc jedziemy z pitami. Oczywiście jedziemy po zwycięstwie, jesteśmy tu zdecydowanym faworytem tego meczu. Nie mam basta, żebyśmy tutaj przegrali. <clears throat> Dobra, trzymanie piłki, bo oczywiście jesteśmy standardowo, już pewnie na pamięć znacie to co tutaj. I damy ofensywną, bo jesteśmy faworytami, no to trzeba ich tutaj stłamsić. A więc Krakow zaczyna mecz. Bernard, Kosanowicz, Marciniak, Romanow, Kosanowicz, Macie, no i teraz troszkę tak. Lacić, bardzo podanie, ale Wawrzyniak nie podpisał się, ale Furman, Łukasik, Wawrzyniak, spokojnie, Jędrzejczyk, opanowany, sytuacja ma mieć Radowicz. No, przydałoby się ruszyć tutaj akcję do przodu, Radowicz, Furman, Dwaliszwili, aj wybili tą piłkę, ale mam cały czas ją w posiadaniu, Radowicz, Dwaliszwili, Bolodo jest, a jeszcze do Kostkiewicza dodać, aż Struna stanął na przeszkodzie Jodłowiec. Oj, Jodłowiec nie dawać go zaasekurował, jest Radowicz, Łukasik, a i uderzenie Łukasika koło bramki minimalnie mija cel. Po tym uderzeniu Daniela.
<clears throat> Przydałby się chłopiec, kurde, wygrać efektownie. Chociaż zwycięstwo tutaj. Oj, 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 tracimy piłkę z Steblecki. Romanow, źle to wygląda, Łukasik. Dobrze. Ale trochę zadowolenie, ale Rado się utrzymał. Radowicz! Trochę za mocne zagranie, ale bardzo dobry pomysł do grania. Myślę, trzeba być brawo Radowiczowi za ten pomysł. Marciniak, no cisnął nas. Romanow. Struna. Dobrze, Jodłowiec. Oj, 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 oj. Uderzenie daleko bramki, ale blisko było. Musimy uważać. Radowicz. Aj, Jodłowiec! Kurwa, to musi być bramka, no ja pierdolę. W lepszej sytuacji Jodła nie będzie miał. Szansa. Jędrzejczyk! Jeszcze Jędza! Wryje! Ja pierdolę, jak to nie wpadło! Budziński gdzieś tam wybił. Radowicz. Kurwa. Radowicz! Bolodo i wyrzucił tym podaniem zdecydowanie. Kurwa. Kosecki jeden na jeden. Kosecki! Ja pierdolę. Co za piło w granacie. Wawrzyniak, może on coś rzuci. Dwaliszwili, nie wiem, czy nie był faulowany. Kurwa, bardzo dobry pressing w polu karnym ma, ma, ma Cracovia. Dobrze wypychają nas z pola. Ach, żółta kartka dla Straussa. O kurwa. Sorry za ten głos, kurwa, ale trochę późno jest, kurwa, i przymulony jestem. Radowicz, ależ kurwa, to on zrobił. Rado, to musi być bramka. Kosecki nie wygrał tu, ale Furman powalczył, Kosa. Ale z prawej nogi Wawrzyniak. Niecelnie. No kurwa, no atakujemy cały czas, ale kurwa coś się przebić nie możemy. Przez tą obronę. Minuta doliczona. Kurwa, zero zero. Trzeba coś zrobić. Nie wiem, co by tu zrobić. Jeszcze poczekamy, może coś, może coś tutaj zrobią jeszcze ciekawszego. Tam albo wprowadzimy nowego. Gola za Łukasika, bo Łukasik coś mało do ofensywy daje. Jodłowiec. Wawrzyniak. Kosecki. No i Kosecki mało daje. Łukasik, Bolodo. Kurwa, no i znowu. Radowicz. Kurwa, no nie możemy z tego całego fragmentu strzelić. Radowicz, jak wrzuta. Furman, Romanow, Łukasik, Fur, Furman, Jędrzejczyk. Jędrzejczyk, Bolodo, to musi być bramka, Sabaj! Ja pierdolę, no. Radowicz, niemożliwe, że nie możemy bramki strzelić. Łukasik. Jest Rado! Ale zamieszanie w polu karnym, jak oni się tu bronią? Rado, to musi być kurwa brama, no. Ja pierdolę, no. Nie wierzę. Rado. Jeszcze strata piłki, Romanow, kontra. Romanow, Struna. Koniec akcji. Żółta karta dla Marciniaka. Kurwa, no nie wiem co robić.
Remis to będzie chujowy. Łukasik, żółta kartka, to już zmieniamy, bo nie ma chuja. We wsi trzeba zmieniać, kurwa. Ja nie mam pomysłu, kurwa, co by tu zrobić. Kucharczyka wprowadzić, ale Rado ładnie gra. Bo Lodo nic nie daje. Kucharczyk. No może coś tutaj. By kurde gol coś dał do ofensywy, no potrafi go ładnie zagrać do, o, ofensywnie. No żeby Kucharczyk też coś dał, kurde, od siebie, bo kurwa no. Dupa. Trzeba dać, kurwa, za chwilę na przewagę liczebną, bo kurwa nie ma bata. Trzeba wygrać ten mecz, kurwa. No i chuj się dzieje, ja pierdolę. Nie wierzę, kurwa, po takim meczu sobie z Borgiem, kurwa, to taka lipa. Marciniak, Budziński, Strauss. Ja pierdolę! No i kurwa! Ja walę, jeszcze bramkę nam walnęli. Kurwa! Ja pierdolę. No nie wierzę. Jędrzejczyk. Gol. Gol. Radowicz. Fatalnie, no kurwa, co wy robicie? Jest bramka, Furman! Ależ przymierzył, kurwa. Cała, cała nadzieja w tobie, Furman. Kurwa, z lewej nogi, jak nie on. Ale przypierdolił, szybko odpowiedź. No myślałem, że kurwa, no ładnie zagęszczają to w polu karnym. Zobaczmy tą akcję. Rado, Kosamek źle wybił. Romanow, tu jego błąd. Furman, ależ uderzył. Dominik Furman. Już kurwa, no już myślałem, że dupa, a tu jeszcze jest szansa, no. Kurwa. Cabaj. Jędza. Wbicie, Lacić. Budziński. Gol, no przy, przyjęcie, kurwa. Za dużo miejsca mają. I dobrze, Kuciak. Szybko. Akcja ofensywna znowu zaczyna. Jędza. Radowicz. Radowicz. Janusz gol, trochę się zgrywa. Furman. Dwaliszwili. Furman! Rzut wolny chyba. No jest szansa. Radowicz. Chujowo bity start fragment gry. Ale jest szansa. I jest bramka! Wawrzyniak! Kurwa, jest. Ależ to znaczy po zamieszaniu w polu karnym. Furman, gol. To jego to dogranie. I Wawrzyniak powalczył bardzo ładnie. Oj, przelobował do bramkarza. No i teraz to już kurwa bierzemy na kontratak. Nie ma bata. Już trzeba kurwa na powstrzymywanie dać. <clears throat> Mm. No mija, mija, mija czas. Doliczy sędzia jeszcze do tego do dziewięćdziesięciu. Mamy akcję pod bramką przeciwnika. Kosecki rzut karny! I bardzo ładnie. I mamy szansę na, na bramkę. No i Furman. Jeszcze żółta kartka dla, dla zawodnika Cracovii. No może być trzy jeden, może być drugi gol Dominika Furmana. Furman? Furman! Blisko Cabaj, ale jest trzy jeden. I drugi gol Furmana, bardzo ładnie Dominik. To, dzisiaj, to był dzisiaj jego dzień. Jego mecz. Steblecki, Gudziński. No koniec sędzia już to. Koniec. Koniec, kurwa. Dobra, koniec. Ale zwycięstwo trzy jeden, bardzo ładnie już się kurwa martwiłem po tym golu Romanowa, że chuja to zrobimy. Ale jednak się udało. No jesteśmy za Bełchatowem, Bełchatów wygrał trzy zero. Mm, no więc co. Nieźle. Jakie kontrowersyjne jeden na Kosecki. Dobra, a więc w takim razie, tak jak mówiłem, to jakbyście mogli, mm, jakbyście mogli tutaj w komentarzach napisać, co, o co tu kurwa chodzi. Mam, mam kasę na transfer, mam wystarczająco tygodniówek, a nie chcę, po prostu piszę o takie coś, no. Może, nie wiem, może być to związane z tym, że mam że prognozowany budżet jest na minusie, no nie wiem, no, piszcie w komentarzach. A więc dzięki za oglądanie, no i prosiłbym o tą radę, siemano.